Dzień dobry, witam Państwa na konferencji prasowej przed meczem piętnastej kolejki Betclic pierwszej ligi z Pogonią Grodzisk Mazowiecki. Z nami tradycyjnie już jest trener Odry Opole, pan Jarosław Skroba. Dzień dobry, trenerze.
Dzień dobry.
Oraz kapitan niebiesko-czerwonych Tomasz Przykryl.
Dzień dobry.
Na samym początku tradycyjnie oddamy głos dziennikarzom zgromadzonym na sali, a potem przejdziemy do pytań od kibiców. Proszę bardzo.
Ja będę trzymał.
Aha, ty będziesz trzymał, dobrze. No to oczywiście krótka charakterystyka najbliższego rywala, Beniaminek, sensacyjny Beniaminek, bo no nikt się chyba nie spodziewał, że Pogoń tak wysoko będzie w tabeli. Jak ocenimy naszego zbliżającego się przeciwnika, panie trenerze? I Tomku również.
No my już jesteśmy po analizach przeciwnika, także zespół też ma troszeczkę już yy, większe, większe pojęcie o tym, z kim, z kim gramy. Ciekawy rywal, bo taka mieszanka rzeczywiście, troszeczkę jest tam i doświadczonych zawodników, sporo zawodników młodych, ale yy, tak jak dzisiaj też to powiedziałem przed zespołem, to są wszystko zawodnicy yy, z dobrej akademii, to są wszystko zawodnicy wyselekcjonowani, wybrani z, z klubów z całej Polski, wielokrotni reprezentanci Under siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, czyli ten proces u nich się odbywał rzeczywiście już przez kilka lat i, i już nawet to doświadczenie, nie mówię trzecioligowe, ale nawet drugo czy, czy pierwszoligowe u tych zawodników jest i, i do tego jeszcze to są zawodnicy, którzy są w większości, mówię o tych młodych, wypożyczeni z Legii, więc na pewno każdy dla nich występ taki to jest fajna okazja do pokazania się. Myślę, że grają sobie bez presji, bez ciśnienia yy, większego i te walory swoje indywidualne są w stanie w każdym meczu pokazywać. Stąd myślę taka nieobliczalność tej drużyny, ale z drugiej strony myślę, że mimo wszystko to spore zaskoczenie, że są aż tak wysoko w tabeli, ale to tylko świadczy dobrze o nich.
No tak.
No tak, tylko bym potwierdził, że mm, teraz złapali serię właśnie przez to, jak trener powiedział, że mają młodych zawodników, ciekawych, takich może jeszcze nie, miał, nie mają takiej presji i teraz przez te wyniki trochę złapali swobody, dostali się wyżej w tabeli i na pewno na to trzeba uważać, ale, ale też by powiedziałem, że, że też od nas będzie zależało, jak, jak to będzie wyglądać.
Dobra. Panie trenerze, to teraz już tak troszkę analitycznie, ponieważ ostatnio na konferencji, na której byłem, pochwaliłem, że widać pracę, którą pan wykonuje, podtrzymuję i potwierdzam. Natomiast skupiłem się i troszeczkę przeanalizowałem pewną prawidłowość i chciałbym najpierw powiedzieć o tej prawidłowości, a później zapytać. Mianowicie, Pierwsza kolejka Odra Opole Chrobry Głogów zero do trzech, strata bramki w dziewięćdziesiątej minucie. Druga kolejka Śląsk Wrocław jeden do jednego, strata bramki w dziewięćdziesiątej minucie, grając w przewadze. Trzecia kolejka, yy, trzecia kolejka, może któraś kolejka inaczej, bo nie mam dokładnie wypisane. Stal Mielec jeden do dwóch, strata bramek w osiemdziesiątej pierwszej, w osiemdziesiątej dziewiątej minucie. Siódma kolejka Znicz Pruszków, strata bramki w siódmej minucie zero do dwóch. Dziesiąta kolejka Stal Rzeszów, strata bramki w czwartej minucie. Czternasta kolejka Ruch Chorzów, strata bramki w siódmej minucie, karny dla Ruchu w dziewięćdziesiątej minucie. No i tak się zastanawiam, czy to nie jest już tylko sygnał alarmowy, ale realny problem, który występuje, jeżeli chodzi o Odrę Opole i no, czy na to trzeba zwrócić jakąś taką y, szczególną uwagę.
No rozumiem, że chodzi o minuty, tak, że tracimy albo w końcówce, albo, yy, albo na początku.
Tak jest.
Końcówka spotkania, no to, to są rzeczy, które zawsze mówię, bardzo często są takie z, tak odbierane. No a co to znaczy końcówka? No, no końcówka to jest mecz trwa dopóki, dopóki sędzia nie zagwiżdże ostatni raz i, i czy to jest dziewięćdziesiąta minuta, czy to jest osiemdziesiąta, czy siedemdziesiąta, to wielkiego znaczenia nie ma. To, że w tych momentach, w tych fragmentach meczu yy, przychodzi większa nerwowość, przychodzi większe zmęczenie, przychodzi już na pewno troszeczkę większy brak koncentracji, stąd ogólnie pada w tych okresach sporo bramek, czy więcej niż, niż statystycznie i, i równie dobrze yy, możemy powiedzieć, że w drugą stronę, bo my powiemy, że straciliśmy w dziewięćdziesiąt plus trzy ze Śląskiem, ale my strzeliliśmy w dziewięćdziesiąt plus dwa, yy, grając yy, potem gdzieś w osłabieniu nawet. Więc yy, naprawdę nie chciałbym tutaj tak do tego podchodzić. Yy, na pewno początek, wejście w mecz yy, to jest ważnym elementem, to jest ważnym czynnikiem i, i tutaj naprawdę niekiedy można, jak to się mówi, zostać w szatni. I, i to na pewno może być jakimś problemem od, pod kątem nastawienia, pod kątem y, rzeczywiście wejścia w ten mecz, ale też mm, nie można do tego aż podchodzić w ten sposób, bo tak jak mówię, wychodzą, wychodzą dwa zespoły i jeden i drugi na pewno chce ruszyć od początku i jeden i drugi chce y, zagrać od początku, sobie stworzyć przewagę. My rzeczywiście na pewno możemy mieć sporo uwag do siebie o kilka ze spotkań, ale też kilka innych możemy powiedzieć, że znowu było dobrze czy bardzo dobrze. Także no, nie do końca to można tak ocenić. Na pewno trzeba pracować nad tym, żeby być skoncentrowanym cały czas.
Okej, dziękuję. Natomiast no, ciekawostka jest taka, że te pierwsze trzy mecze, które wspomniałem, to były bramki dziewięćdziesiąta, dziewięćdziesiąta, osiemdziesiąta pierwsza, dziewięćdziesiąta.
Popracowaliście nad koncentracją pod, pod koniec, oprócz tego meczu z Ruchem, no ale przełożyło się to na początki spotkań, czyli siódma, czwarta i siódma. Więc
Tak, tak. I ten początek to na pewno. To na pewno gdzieś w głowach musimy się troszeczkę przewartościować, że tak powiem, i, i wchodzić w te mecze, mecze lepiej. My też mamy często do siebie w szatni nawet o to jakieś do siebie uwagi, że, że ten początek sobie gdzieś tam wchodzimy za spokojnie, za delikatnie, za grzecznie. To trzeba zmienić. To musi ulec zmianie, żeby, żeby rzeczywiście tak tych spotkań nie zaczynać.
Czy mamy jeszcze pytania z sali? W takim razie dziękuję za pytania i przejdźmy do, przejdźmy do pytań od naszych kibiców. Na początku zacznijmy od trenera. Trenerze, Pogoń w obecnym sezonie słynie z gry utalentowanymi młodymi piłkarzami. Już z podobnym zespołem mierzyliśmy się i wygraliśmy. Chodzi tutaj o Stal Rzeszów. Czy zdaniem trenera trudniej gra się z przeciwnikami posiadającymi w swoim składzie doświadczonych ligowców, czy z nieobliczalną młodzieżą? Poniedziałkowy mecz to też będzie starcie drugiej najlepszej ofensywy z trzecią najlepszą defensywą.
Czy się gra trudniej? Myślę, że każdy mecz jest inny i każdego rywala trzeba szanować, do każdego podchodzić z pokorą, każdego trzeba w miarę możliwości sobie prześwietlić i przygotować się na sposób, na sposób grania. Na pewno ta młodość, tak jak mówiliśmy wcześniej, ma to do siebie, że tutaj troszeczkę tej presji, tego ciśnienia nie ma. Pokazują rzeczywiście, niekiedy wznoszą się na wyżyny, grając w zespole, który, który na pewno nie aspirował do takich miejsc. Więc, więc to jest to ryzyko. Z drugiej strony wiemy, no, jeśli takiemu przeciwnikowi też nie da się za przeproszeniem dać złapać tlenu i, i, i nie pozwolić rozwinąć skrzydeł, no to wtedy, wtedy też jest nam łatwiej, czyli wiemy wszystko w teorii, ale potem niestety przychodzi boisko i, i bardzo często jest to brutalnie weryfikowane, oby, oby to rzeczywiście było w tym dobrym kierunku ten, tym razem.
Pogoń to drużyna, która obok Odry może pochwalić się najdłuższą serią meczów bez porażki w lidze. Czy jest trener zaskoczony aż tak dobrą dyspozycją zespołu z Grodziska Mazowieckiego, który jakby nie patrzeć jest beniaminkiem?
To, że jest Beniaminkiem, myślę, że to nie ma wielkiego znaczenia, bo Beniaminek rzeczywiście, jeśli jest zbudowany teraz z zawodników, którzy tam, tak jak już mówiliśmy, tu wymienialiśmy i jeśli w tym zespole jest sporo zawodników już ogranych na tym poziomie rozgrywkowym, no to trudno mówić tutaj o, o tym, że to jest Beniaminek. Tutaj rzeczywiście ta młodość, te, te wypożyczenie tych zawodników z Legii, ale tak jak też powiedzieliśmy sobie, to są wyróżniający się zawodnicy tych kategorii wiekowych w Polsce. To są zawodnicy reprezentacji kraju, którzy do tej reprezentacji już trafiali dwa, trzy lata temu i, i sobie tą rywalizację tam wygrywają, więc to jest to, że to jest bardzo dobry materiał, który grają na poziomie, na poziomie pierwszoligowym. Dużo czynników na pewno spowodowało to, że są tam, tam gdzie są. Na pewno są groźni, na pewno sprawia im to dużo radości i, i szczególnie właśnie w grze ofensywnej to jest zespół bardzo, bardzo niebezpieczny dla wszystkich.
Czy Odra, trenerze, w najbliższym spotkaniu z Pogonią będzie starała się narzucić swój styl gry, czy może będzie próbowała dopasować się do tego, co zaproponuje rywal? I jak to wyglądało do tej pory? Czy Odra patrzyła na rywala, czy chciała się w dotychczasowych meczach narzucić swój własny styl gry?
To są takie pytania tego typu, że, że ciężko niekiedy to scharakteryzować i, i odpowiedzieć w ogóle. My jadąc do Pruszkowa, bo tam gra Pogoń Grodzisk, musimy sobie zdawać na dzisiaj sprawę z tego, że mm, już o tym wiemy, płyta, nawierzchnia jest w fatalnym stanie. Więc już nasz sposób gry, ale też myślę gospodarzy już będzie też bardzo wiele decydowało o tym właśnie, czy tam się da pograć, czy będzie rzeczywiście można grać po ziemi, czy trzeba się będzie nastawić na walkę w powietrzu, czy, czy ta gra będzie miała w sobie dużo przypadku. Więc to, to już może nawet od, można sobie gdzieś tam odpowiedzieć, bo to, że my wyjdziemy, że zaplanujemy, my dzisiaj cały trening poświęcamy na yy, nie wiem, atak w strefie tej wysokiej, rozegranie ataku ze średniej naszej pozycji wyjściowej. Możemy sobie pracować, możemy opracowywać ścieżki ruchu, ścieżki przemieszczania się, możemy wszystko robić, ale potem się okaże, że, że tego się nie da zrealizować z różnych przyczyn i cały ten plan gdzieś tam pada i trzeba się dostosować do warunków, więc niekiedy ja zapewniam każdego z kibiców, że my na każdy mecz mamy swój plan, chcemy go zrealizować, chcemy zagrać tak, jak myśmy sobie to wymyślili i chcielibyśmy, żeby to wszystko nam na boisku wyszło, ale no jest taki mały w tym wszystkim problem, że na tym boisku też jest przeciwnik, który ma też takie same plany. No i niestety niekiedy nie da się tego zrobić tak, jakby się chciało.
Ostatnie pytanie do trenera, potem przejdziemy do pytań do Tomasa. W meczu z Piastem trener dokonał przeglądu zawodników, którzy na co dzień grają mniej. Czy któryś z nich ma szansę znaleźć się w wyjściowej jedenastce na spotkanie z Pogonią?
Z tych zawodników, którzy grali ostatnio, no na pewno, bo przecież aż tak licznej kadry nie mamy, żeby, żeby sobie pozwolić na dwie jedenastki, więc na pewno kilku zawodników z tych, którzy grali w ostatnim spotkaniu, wyjdzie też w spotkaniu, od pierwszej minuty w spotkaniu kolejnym.
Dziękuję, trenerze. Teraz pytanie do Tomasa. Bardzo dużo się przewijało tego typu pytań. Czy w najbliższym spotkaniu i w kolejnych tygodniach drużyna będzie oddawać więcej strzałów na bramkę z dystansu, co też wpływa na taką decyzyjność pod bramką rywala?
Pamiętam, że chyba byłem na pierwszej konferencji tutaj, to pytanie też było zadane i to się powtarza, więc na pewno to nie jest tak, że my nie chcemy uderzać, albo nie chcemy strzelać bramki, albo się tego nawet boimy, nie? No, czasami to wynika z gry, czasami to wynika z takich pomysłu każdego zawodnika, ale prawda jest taka, że przez ostatnie mecze trochę się to wrzuca w oczy i trzeba, trzeba poprawić, trzeba trochę zmienić myślenie i, i popracować nad tym, żeby tych strzałów, tych uderzeń mieliśmy więcej, bo to, że strzał oczywiście fajnie, ale też z tego się bierze rzut rożny, może jakaś odbita piłka i uważam, że tak jak powiedziałem, tych meczów się nazbierało takich, co się to wrzucało w oczy i trzeba, trzeba to poprawić, trzeba trochę zmienić myślenie i, i podchodzić do tego tak, że tych strzałów mamy okazję uderzyć, to, to więcej uderzę.
Tomas, w tym sezonie Pogoń spisuje się nad wyraz dobrze i raczej w tym meczu stawiana jest w roli faworyta. Czy to ściąga z was presję przed tym najbliższym spotkaniem?
No, jeśli mogę za siebie, no to na pewno nie, no bo <laughs> e, oczywiście Pogoń gra u siebie, e, my jedziemy na, na trudny teren, tak jak trener powiedział, tam grają dwie drużyny, e, co tydzień, teraz jeszcze puchar. E, oczywiście trzeba z szacunkiem do przeciwnika, który zdobył kilka punktów pod, pod rządem, pod rzędem i, i jest to Beniaminek, który jest teraz na trzecim miejscu w tabeli, więc do wszystkich przeciwników mamy szacunek, ale, ale jedziemy tam po swoje i uważam, że nikt nie myśli o tym, że, że jeśli oni są w roli faworyta albo nie, czasem jest to trochę skreślone i na to w ogóle nie patrzymy. Myślę, że patrzymy na siebie i też mamy swoją serię, też mamy swoje ambicje i tego chcemy potwierdzić i, i na pewno jedziemy do, do Pruszkowa wygrać.
Teraz pytanie, na które też może po Tomasie trener odpowiedzieć. Jeden z kibiców zauważa, że z tobą na boisku drużyna spisuje się lepiej. Czy uważasz, że jesteś talizmanem zespołu?
<laughs> Dziękuję bardzo, że to tak ktoś widzi, ale myślę, że to nie o to chodzi. Najważniejsze, żeby, żeby właśnie byliśmy jako drużyna i to, to się staram powiedzmy trochę kierować, trochę w tym pomóc wszystkim, żeby, żeby byliśmy razem, żeby się nie wyróżniać jeden albo drugi. Oczywiście <laughs> jak się wyróżniają, tym lepiej, ale chodzi mi o takie, takie zachowanie, żeby właśnie kibice nas odebra- odbierali jako drużynę, że, że widać, że funkcjonujemy jako jeden team, jako jeden zespół, jak na boisku, co kibice mogą widzieć, to też w szatni, więc, więc myślę, że, że jeśli tak to ktoś ocenia, ale myślę, że to nie ma największe znaczenie. Ja staram się jak najwięcej dać drużynie albo poza boiskiem, albo na boisku i chciałbym, żeby tak wszyscy funkcjonowali, a myślę, że myślę, że na razie e, to bardzo dobrze funkcjonuje w szatni, co może kibice nie widzą na co, na co dzień, a z tego się cieszę, a, a zawsze, zawsze chłopakom powtarzam, chciejmy więcej, e, chciejmy Wygrywać jak najwięcej meczów, miejmy w sobie ambicje i każdym, każdym treningiem tą swoją poprzeczkę, ten swój sufit delikatnie powieszajmy, żeby, żeby było jak najlepiej.
Trenerze, to Tomas jest tym talizmanem zespołu, czy?
Ja nie wiem, ja ze swojej strony tylko muszę powiedzieć, że co, no na pewno każdemu zawodnikowi, w tym Tomasowi, na pewno y, sprzyja taki, taki element, jeśli gra się na swojej nominalnie najlepszej pozycji, tam gdzie się najlepiej czuje. Y, jeśli jestem w otoczeniu zawodników, z którymi już lepiej mi się współpracuje, których znam y, pewne zachowania i, i myślę, że to jest takim ważnym czynnikiem doboru. Oczywiście, że Tomas, czy jeszcze możemy tu śmiało wymienić kilku innych zawodników, którzy są w dobrej formie, tylko się cieszyć i przyklasnąć temu, jeśli, jeśli to jest zauważone, bo, bo nie, nie często się tak zdarza.
To ostatnie pytanie do Tomasa. Jakie nastawienie panuje w szatni przed meczem z Pogonią? Do tej pory notowaliście serię ośmiu meczów bez porażki na wszystkich frontach, a ostatnio przydarzyła się wam porażka pucharowa z Piastem.
Na pewno w, chcieliśmy w pucharze iść dalej. Mieliśmy taki zamiar i na pewno nie było tak, żeby, żeby ten mecz po prostu zagraliśmy. Chcieliśmy awansować, coś się nie udało oczywiście, ale też chciałbym, żeby to nie miało wpływu na to, co do tej pory robimy, co przez tych kilka tygodni, kilka meczów. Też byli mecze, które chcieliśmy wygrać, ale, ale nie tracimy, nie przegrywamy. I to uważam, że jest bardzo ważne i właśnie chciałbym, żeby ten, powiedzmy, nie awans do kolejnej rundy w pucharze nie miał jakoś wpływu na to, co, co teraz w lidze mamy i gdzie, w jakim miejscu się znajdujemy i, i gdzie chcemy się szczególnie znajdować po, po rundzie, po końcu sezonu, więc, więc myślę, że drużyna teraz mieliśmy trochę na odpoczęcie, może trochę resetowanie głowy, a myślę, że już, jak trener powiedział, dzisiaj mieliśmy odprawę przeciwnika, już pełne skupienie na, na poniedziałek i, i mam nadzieję, że tak wszyscy mają w głowie i, i myślę, że to nie będę miał jakiegoś dużego wpływu teraz ta przegrana.
Dziękuję, Tomas. Było to ostatnie pytanie od kibiców. Też dopytam, czy Kuba chciałbyś coś pytanie?
Ja czy chciałbym? Nie, to już gdzieś w trakcie wypowiedzi udało się odpowiedzieć na moje pytania.
To już było to ostatnie.
Znaczy nie, jest jedna rzecz, bo... Jest, jest jedna rzecz, ponieważ, ale to tak prowokacyjnie troszkę, e, ponieważ kibice zapytali o, o styl gry Odry. Ja się zastanawiam, to jakim my tym stylem gramy, co jest tym naszym stylem, jak można scharakteryzować grę Odry Opole, żebyśmy mogli mówić o stylu gry drużyny.
No dobrze, no ale to, wie pan, bo to jeśli, jeśli my byśmy chcieli o tym rozmawiać, no to, to trzeba rzeczywiście usiąść, można o tym rozmawiać godzinami.
Dlatego powiedziałem, że prowokacyjnie.
Trzeba by wiedzieć konkrety, bo to wie pan, taki styl gry, no, styl gry Odry. My na pewno mm, przykładamy sporą wagę do organizacji gry. Gramy w tym swoim ustawieniu trzy cztery trzy, takim wyjściowym, podstawowym. Oczywiście, że mamy tutaj różne warianty, różne zachowania. To ktoś, kto wnikliwie, ktoś, kto potrafi to ocenić, to na pewno widzi, że bardzo często gdzieś tam schodzimy na, na czwórkę z tyłu, czy to ściągając tam środkowego pomocnika, czy też obniżając wahadło z jednej i z drugiej strony, czy też robiąc to, że obniżamy dwa wahadła, wtedy środkowy obrońca gdzieś tam wchodzi wyżej. No tych opcji jest dużo, to wszystko zależy od tego, jaki mamy pomysł na przeciwnika. Nasz styl, ja chciałbym, żeby ten styl był taki właśnie, że, że jesteśmy tacy troszeczkę uniwersalni, ale bardzo mocno jednak skupieni na tym, żeby ta organizacja gry była, była jak najlepsza. To nie może być zarzut, bo to słyszę niekiedy wypowiedź jednego, drugiego mądrego eksperta w telewizji, bo, bo Odra mecz zabiła. To ja odpowiem w drugi sposób. No, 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 dlaczego Odra zabiła mecz? Po meczu z Tychami, pamiętam, otrzymałem telefon od jednego z redaktorów, bo, yy, bo na zero zero, a Tychy tak wspaniale w innych meczach strzelały tyle bramek, no to, no to co im przeszkadzało? No Odra im przeszkadzała, to jest naszą winą, że ktoś nie potrafi nam strzelić jednej, drugiej bramki. No Wisła też mogła strzelić pięć i wygrać, i, a nie potem mieć pretensje o to czy o tamto. Także myślę, że to jest takie słabe, słabe troszeczkę, dlatego nie chciałbym się o ten temat wypowiadać, bo ja zawsze wolę mówić o swoim zespole, a nie, a nie o tym, co, co inni na naszym tle. Na pewno chcemy być jeszcze bardziej intensywni niż jesteśmy. Na pewno chcemy mieć jeszcze lepsze fazy przejściowe, szczególnie przejście do ofensywy, bo nie jesteśmy i nie stać nas na dzisiaj, żebyśmy byli zespołem, który będzie się utrzymywał przez sześćdziesiąt procent meczu przy piłce, który wymieni dwa razy tyle podań co przeciwnik, bo niestety jeszcze być może kadrowo nas na to, na to nie stać, a ten styl gry też, który, który sobie wprowadziliśmy, czyli ta naprawdę dobra organizacja w defensywie, przejście do, do ofensywy właśnie sprzyja też takiej, takiej troszeczkę grze, gdzie będziemy chcieli wykorzystywać te momenty, kiedy tą piłkę posiadamy i tu jeśli będziemy skuteczniejsi, będziemy lepsi w ofensywie. W meczu z Piastem też oddaliśmy więcej strzałów, posiadaliśmy piłkę tyle samo co Piast Gliwice, ale przegraliśmy zero dwa. Mamy mecze, gdzie mieliśmy tą piłkę czterdzieści procent przy nodze i, i te mecze potrafiliśmy wygrywać.
E, tak, ale to nie był przytyk do pana, tylko do internauty o stylu gry, więc e, chciałem zwrócić na to uwagę. Natomiast e, doskonale wszyscy wiemy, że dobrą drużynę buduje się od obrony i to akurat wam wychodzi, bo, bo statystyki pokazują, że ta liczba straconych bramek jest dość niska. I jeszcze jedna rzecz urodziła mi się w głowie i chciałbym o to dopytać, bo pomimo samobójczej bramki ja zauważam, jak ważną rolę odgrywa w tym zespole Casio, bo wychodzi naprawdę na, na jednego z czołowych obrońców i e, widzę progres, jaki zaliczyła gra defensywy Odry Opole od poprzedniego sezonu i dwóch do tyłu, od momentu, kiedy ten zawodnik się pojawił. Zgodzi się pan ze mną, że akurat Casio jest ważnym, bardzo ważnym elementem tej opolskiej obrony?
Jest ważnym elementem, wygrywa mnóstwo pojedynków jeden na jeden, jest bardzo dobry w grze w powietrzu. Na pewno jego jakimś tam deficytem jest być może to, że chcielibyśmy, że jeszcze lepsza jakość rozegrania, jeszcze przyspieszenie, ale powiedzmy sobie szczerze, my Casio wybraliśmy sobie już w trakcie poprzedniego sezonu. To był nasz taki, można powiedzieć, priorytet transferowy i gdyby Casio jeszcze te rzeczy, o których mówię, miał na lepszym poziomie, to nie mielibyśmy szans jako Odra Opole, żebyśmy go tutaj pozyskali. A tak, dzięki temu, dzięki temu jest u nas. To tak troszeczkę żartobliwie, ale tak z większością właśnie jest zawodników, których, których gdzieś tam obserwujemy, pozyskujemy i, i tak to wygląda.
Czyli, czyli taka zasłona dymna na deficyty, a próbujemy pokazać to, co jest dobre w zawodnikach.
Dokładnie tak.
Dobrze.
Dziękuję. Mamy jeszcze pytania? Dopytam.
Takie pytanie może trochę bardziej długodystansowe, bo już można powiedzieć dość zaawansowana część sezonu. Też no, Puchar Polski już, już macie niestety z głowy, ale dzięki temu można się skupić trochę bardziej na lidze i pytanie właśnie analizując to, jak dotychczas przebiegał sezon, w jakie miejsce celujecie na koniec w tabeli?
Bezpieczne.
Nasz plan i nasze zadanie, że tak powiem, od ludzi decydujących w tym klubie, zarządzających tym klubem i, i tak dalej, było takie, żeby, czy inaczej, takim naszym planem, może nawet jakimś tam marzeniem było to, żeby, żeby w tym sezonie nie doprowadzić do takiej nerwowej końcówki, żeby, żeby spokojnie, spokojniej przede wszystkim w tej lidze się utrzymać. Więc to myślę, że jest takim ogólnym, ogólnym celem, ale zgadzam się tutaj w stu procentach z Tomkiem i, i też dążę do tego w, na każdym treningu, dążę do tego w każdych rozmowach, dążę do tego w każdym meczu, żebyśmy my sobie te cele wyznaczali wyżej, żebyśmy nie zadowalali się tym, co jest, bo na razie to jest, można powiedzieć, przyzwoicie, ale też nie możemy powiedzieć, że jest nie wiadomo jak super. Trzeba sobie wyznaczać coraz wyższe cele i my naprawdę chcemy grać o to, żeby patrzeć do góry przede wszystkim, do samego końca, żeby ta wiosna dała nam wszystkim nadzieję, żebyśmy przez to, że gramy o troszkę wyższe cele niż tylko utrzymanie, żebyśmy dostarczali emocje i nadzieję kibicom, ale też żebyśmy sobie stwarzali te możliwości grania o coś, o coś więcej. Dlatego nie chcę tutaj mówić o konkretnym miejscu, ale wiadomo, no, że jeśli nie chcemy, nie chcemy do końca bić się o utrzymanie, no to tym następnym szczebelkiem są te baraże i trzeba o tym myśleć bardzo pozytywnie, trzeba w to wierzyć. Rywalizacja ogromna, bo my, biorąc pod uwagę, jakie zespoły w tej lidze walczą, jakie nie potrafią od kilku sezonów awansować i, i, i które są na dzisiaj jeszcze nawet za nami, z dużo lepszymi budżetami, z dużo lepszymi możliwościami i tak dalej, więc wiemy, że to będzie trudnym zadaniem, ale nie, nie można powiedzieć, że nierealnym. Dlatego wierzymy w to bardzo mocno i będziemy pracować, robić wszystko. Myślę, że też jeszcze uda się troszeczkę zespół przemodelować, może, może troszeczkę wzmocnić zimą o to, żeby, żeby to było realne.
Ostatnia rzecz, panie trenerze, to tak a propos tego, co pan powiedział, bo znajdujemy się w takim miejscu newralgicznym, tak mi się wydaje. I szybko przyszło mi do głowy, żeby spojrzeć na Twittera i na profil Piotra Klimka, czyli takiego znanego dość analityka, który analizuje też pierwszą ligę. I powiem tak, ciekawostka, Odra Opole, szansa na top sześć szesnaście przecinek cztery procent, szansa na spadek osiemnaście przecinek cztery procent. Więc jesteśmy w takim punkcie, który będzie decydował na dobrą sprawę o dalszej części sezonu i to ma moment.
No tak, ale to proszę też zobaczyć, że to jest, podejrzewam przynajmniej, że to jest osoba, która nie jest kierowana emocjami, która gdzieś tam kierowana jest, myślę, statystyką, czy może, może troszeczkę zdrowym rozsądkiem inaczej, więc, więc też proszę popatrzeć, że tak na nas cały czas patrzą z zewnątrz.
Statystyk, matematyk.
Podejrzewam, że te statystyki jeszcze trzy cztery tygodnie temu były jeszcze gorsze dla nas, więc, więc yy, nawet jeśli to i tak chyba idzie to w lepszym kierunku.
Idzie, idzie, ale chciałem jeszcze o expected points porozmawiać, bo w tej chwili czterdzieści jeden i dziewięć oczekiwanych punktów na koniec sezonu, a, że tak powiem, miejsce, które znajduje się w top sześć, czterdzieści sześć i siedem.
Mhm.
I to, i też to pokazuje, jak ważny jest każdy mecz i każdy drobny punkt.
Czyli niewiele. Dokładnie, dlatego cieszmy się z każdego punktu zdobytego, a jeśli sprawimy jedną, drugą niespodziankę i wyeliminujemy te, te błędy przede wszystkim, do których mamy cały czas u siebie, tak jak mówię, ten deficyt punktowy, który, który trzeba gdzieś odrobić, no to będzie dobrze. Uważam, że to, jeśli to jest tylko różnica czterech punktów, to, to tym bardziej mówimy o tym, że, że jest to realne.
Tyle, ja dziękuję.
Nie widzę pytań, więc dziękuję za pytania z sali, dziękuję tak samo za pytania na social mediach, no i dziękuję za udział w konferencji i walczymy o trzy punkty w poniedziałek w Grodzisku.
Dziękujemy.
W Pruszkowie, przepraszam.
Dziękujemy.